Hej, witam was wszystkich w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Mount and Blade Warband. I moi drodzy, wszyscy wyleczeni. Nachapaliśmy się nordyckich huskarli, mamy coraz lepsze jednostki, doszliśmy do i piątki i mamy ich aż cztery. I czwórki nam za to powie... A nie, jest okej. naście. Planujemy podbić zamek Wejech, tylko jest taki problem, że niestety ten emir Dihul jest pod tym zamkiem. I prawdopodobnie rozpocznę oblężenie. Okej. Okay. Rozejrzyjmy się, czy nie ma jakichś wrogów u przeciwnika. Ło, król. Dobra, jak jest król? Poczekajmy, aż sobie gdzieś pójdzie. Dobra, on sobie gdzieś poleciał. Rozpocznijmy oblężenie. Zrób to. I czy zdążę zrobić drabinki? Mhm. Czyli co, atakujemy? Jest strasznie dużo przeciwników. Zaczekaj do jutra, jeszcze nie ma sensu. Ło, panie, właśnie o to chodzi. Teraz nie ma kompletnie sensu ich zaatakować, z racji tego, że zostanę rozgromiony. Ale drabinki chyba zostaną. Dobra, przejdźmy sobie tak naokoło po prostu. To może być dobry pomysł. Pytanie, czy oni gonią mnie. Tak, oni gonią mnie. O mój Boże. Ło! Nie, nie gonią mnie. Poszli na wojnę. Zajebiście. I pytanie, czy wyszedł ten ich przywódca. O, panie! Atakujemy. O Boże. A, w ten sposób porzucam oblężenie. Dobra, spoko. Niech mnie zaatakuje. osiemdziesiąt siedem. Może być. Słuchaj, słuchajcie, przyszła Sir Kamruz. Amir Laulek twoją sztuczką, że mnie zakonem wygrasz. Będziemy z tobą walczyć do ostatniej kropli krwi. Będziemy ich wyłapywali jednego po drugim. Ma przewagę liczebną, ale... Ale zobaczymy, jak to pójdzie. Moi drodzy, zobaczymy. Pytanie, czy... Tu jest jakaś górka. O, dobra, już lepszy ryc niż nic. Oni mają łuczników, nie? Lepszych. Mamy kawalerię. I w sumie zrobimy tak, że się pieprzymy kawalerią. Utrzymać tą pozycję.
Podejdziemy, podchodzili po dziesięć kroków. Dobra, to jest lasek, dobra, to nie jest dobry pomysł. Chodźmy tutaj. Tędy przejdźmy. Kawalerią... To... Oni też mają kawalerię, z tego co widzę. Chwila. Dobra, ogólnie będzie tak, utrzymać tą pozycję. dziesięć do przodu, będziemy tak podchodzili powolutku. I kiedy będziemy dość blisko, kawalerią się wpierdolimy. Oni będą mieli przesłonięte pole widzenia przez łuczników. A nasza piechota dojdzie i zrobi rozpierdol. Nie, oni mają ka- też kawalerię. Okej, strzelać bez rozkazu oczywiście. Jeszcze, jeszcze. Jeszcze o dziesięć kroków. W sumie spróbować strzelać. Dobra, jolo. Oni zaczęli strzelać swoimi łucznikami, więc bardziej się przybliżyć nie możemy. Dobra, wbiliśmy się. Jest bardzo ładnie. Opa. Ojej, ojej, a! O, dostał w czerep. Ten wygląda dość wysokiego rangą. Ubijmy go. Bo jednak nie chcę, żeby ubił naszych. Pięknie. Rozgromiony. Dobra. Nasi się trochę przerzedzili. To jest ten problem. Ło, tu jest ich dużo. Zabijmy tego dziada. Dobra. Co? Kogo ty bijesz? Zachciało ci się tłuc? O, ten jest wysoki, widać po koniu. Już jest martwy. Opa. Panie, panie. O! Witam pana. Chciał się pan ze mną przywitać? O! Tego musimy obowiązkowo zabić. Patrz, oberwał w łeb. Nie. A i tak przeżył. To jest jakaś pieprzona elita. O mój Boże. Jolo. Dobra, nie wiem co się dzieje. Wiem, że przychodzi wsparcie. Rozwalmy tego łucznika. Będzie robić tam szkody. Żenati zauważył, że go bijemy. Dobra. Ty oberwałeś się, przeżyłeś. Koniu, nie blokuj mnie. Dobra. Bez konia nie zrobić dużo. Wspomóżmy naszych tutaj, bo są rozdzieleni. O właśnie, ten zaciął z konia. Dobra. Wiesz co, ty się zajmiesz tymi pieprzonymi Arabami. Ja zetnę ich.
Najgorsze jest, jeżeli nasz jeden koleś zostanie otoczony przez kilka przeciw-, kilku przeciwników wroga. No to jeżeli to są to słabi. Po prostu nie ma jak się blokować. Więc warto samemu takich ludzi, takie grupki napastować. Dobra. Wygraliśmy to. Pięknie. Fuck yeah. Tylko znowu jesteśmy super ranni, przez co nie mamy jak podbić tego zamku. I musimy nazbierać więcej nordów. No ale dobra, zobaczmy. Zabito dwudziestu jeden. Boli, bardzo boli. Dobra. E, I trójki, trzy i czwórki, cztery i trójki. Au, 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 au. Patrzę, wyjebane. E, trzy i piątki mi zabili. Nie, jesteśmy bardzo stratni. Jesteśmy niesamowicie stratni, moi drodzy. Mam nadzieję, że zapiłem tego typa do niewoli. To będzie w jakimś stopniu worth it. Pojedynczo wybijać każdego z tych ludzików. Następnie podbić zamek. Jeżeli ich osłabimy poprzez zmniejszenie ilości lordów, nie będziemy mieli problemów chociaż... Pał! Zetniemy cię, gnoju! Nie mam zasięgu. Łapacz niewolników. Fajnie. W sumie wyjmę łuk, zanim mi kogoś zabije. Dobra. To jest smutne. Nie mogę nawet go zaatakować, ponieważ jest otoczony przez moich. Dobra, bum. Prosto w jaja. C sześć! Wow, on serio mógł kogoś tam zabić. No, dużo doświadczenia dostałem. Dobra, fuck yeah! Czy to są dwa słońca? Dobra. Zostajesz moim jeńcem. Hej, hej. Ło, C sześć. I H sześć. Bierzemy sobie H sześć, weźmy. Dobra, wypieprzymy ciebie. Wiecie co, tego typa nie musimy mieć. No nie wiem, jak ich zwolnić, dobra. O mój Boże, muszę te szóstki zwolnić, to jest bolesne. Bardzo bolesne. Mhm. Pojmij. Ciebie ulepszymy na hycla, ciebie na tego. A. Więcej trójek. O, Jeremus! Pięknie, on dostał level up. Muszę zwiększyć sobie... Co? Wielki, dwuręczny bułat mistrzowskiej ręki. Plus pięć obrażenia sieczne, plus pięć obrażenia kutej, plus jeden szybkość. Kurwa mać. Co to za przejebana broń.
Oj tak! To jest trofeum, o które warto było walczyć. Definitywnie i ostatecznie. O mój Boże. Tak. Ta broń przejdzie do historii. Dobra, zdobyliśmy jej piątkę, ale straciliśmy ich więcej. Bardzo bolesne. No ale dobra, mamy kolejnego jeńca, nie? To jest spoko. Oddział. Eee, chwileczkę. Obóz. Zwerbuj część. Nikt nie akceptuje. Szkoda. Siódemkę fajnie by było mieć. Dobra. Idziemy w umiejętności. Inteligencja, bo jesteś bardzo mocnym człowiekiem. Mądrym człowiekiem, chciałem powiedzieć. Inżynieria. O, pięknie. Dobra. Dobra, jednoręczna. Pięknie, pięknie, pięknie. Nieważne. Dobra, bo teraz spierdzielamy. Tylko żeby się nie natknąć właśnie na nich. Eee, cztery sześć, cztery dziewięć, nie złapie nas, nie ma problemu. Dobra, chodźmy sobie tutaj. Przecież wszyscy się nasi wyleczą niby. No ale well. Musimy, jak będziemy levelować siebie, musimy zlevelować sobie e, plum, plum, plum. Niewolnictwo. Mamy za mało slotów. Tutaj, tutaj lecimy. Tawerna. Może ktoś ciekawy się trafi? Milicjantka, pośrednik okupów. siedemset czternaście? Nie, nie. Może się zgodzą nas dołączyć. Już tak golda nie potrzebuję. Potrzebuję Nordów. Dobra, chodźmy od tej strony. A, tutaj. Nie mamy z nimi złych stosunków. O, patrzcie! Sfala zostaje rozwalona. Wejgirzy, no, mają przejebane. Ci są w nienaruszonym stanie, nawet chyba przejęli miasto. No, a ci będą im dostawiali w dupę od nas, okej. Już zostali, stracili dwóch tych jarlów. Wyższych rangą, że tak powiem. Hopa, hopa. Werby ochotników. Ośmiu, sporo. Renoma mi się zwiększyła, czy co? Nie wiem, nie oceniam. Korzystam. Eee, Emir Amdwar, Sułtan Saraniński, odrzuć ofertę, pierwszy gościu. Mam zamiar... Chcecie, żebym oddał wam lorda? Nie ma mowy, ja mam zamiar podbić wasze państwo jako pierwsze. A wy oczekujecie ode mnie, że ja wam go oddam. To jest po prostu... Nie wiem, to jest dla mnie zniewaga. Serio. Czuję się teraz obrażony. I to dość mocno obrażony. Dobra, dobrze, że mam dobre szkolenie, możemy Huskarli od razu zrobić sobie. Werby ochotników. Dużo tych, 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 tych wieśniaków się nas dołącza, bardzo dobrze. Dobra. Tawerna. Może będzie ktoś ciekawy? Ten dalej czeka, aż zrobi jego quest, nie? Trochę smutne.
Hopa, hopa. Na górze nikogo nie ma. O, nie ma. Dobra. A więc... Obóz. O... Dobra. Oni się tutaj leczą, to po drodze się wszyscy wyleczą. No i co, wracamy się tutaj. Planujemy kolejne podboje, kolejne walki. Chociaż przydałoby się trochę ulepszyć naszych huskarlów. Gdzie my jesteśmy? Tutaj. Może na jakąś karawanę napadniemy? Czemu by nie? Łowcy głów. Nie, nie chcę ich atakować. Oni są spoko. Mhm. Z nimi nie mam zamiaru toczyć wojny, bo po co? Ciu, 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 ciu. Żołdzik, wiadomo. Awans, oczywiście. Okej. W dół. Huskarli. Tych i dwójek mamy za dużo aż. Chwileczkę, kto to jest? Grupa łowców głów. Patrz jak ile ich jest. To była, to byłaby niezła walka. No. To mogłoby być wesołe. Tak dla doświadczenia, nie? Dobra, wiecie co, zaatakujemy ich. Eee, nie było ostatnio, nie widziałem. A, nie możemy ich zaatakować, okej. Chwileczkę, chwileczkę. Szajka bandytów z lasu? Wow, ile ich jest. Czy chcemy ich zaatakować? Nie, nie chcemy. Niech się pieprzą. Łopanie. Dobra, takich pojedynczych możemy. Wow, ile ich tych bandytów jest, co się stało z nimi? Ja stąd spierdalam. Jeszcze oberwiemy jak nigdy. Eee, nie, z nimi nie mam zamiaru zadzierać, bo po co? Hopa, hopa. Tak w ogóle moje wyżywienie. Ej, ja nie mam co jeść. O, ho, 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 ho. Robimy zakupy, moi drodzy. Kup zapasy. Fajnie. Po cholerę mi takie zapasy. Dobra, e, w takim razie polecimy tutaj. Nachapamy się jedzonka. Hopa, hopa, hopa. Nie ma problemu. Idź na rynek. Towarami. Okej. Z tańszych rzeczy, bochenek chleba, pa, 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 pa. Mamy dużo tej armii, więc w sumie nachapajmy się tego. Dwuręczny miecz to jest dobry miecz, więc myślę, że dam jednemu z moich towarzyszy. Komu dać? Komu dać, moi drodzy? Dajmy może... Marvin będzie z tarczą. To jest moja prawa ręka. Firentis? Ty masz władanie tarczą? Masz władanie tarczą, ale na jeden. Wiesz co, dam tobie dwuręczny miecz. Możesz nakurwiać.
Spoko. O, no to co? Przydałoby się z kimś zawalczyć, żeby podlevelować tej dwójki, nie? Okej. Ewentualnie napadniemy na jakiegoś Sładiana? Tak to się wymawia? Oho. O! Wiecie co? Możemy zacząć oblężenie, skoro oni są w trakcie tamtej walki. A... Jakiś tam Emilf. Przygotuj drabiny. siedem godzin. Może nie zdążą tutaj przyjść? Tam się tłuką, więc nie, nie zdążą. Tutaj on ma mały, mały jednostek. Co, robimy to, ludziki? To będzie ciężkie, ale może nam się udać. Wprowadź swoich żołnierzy. Jazda. To będzie ciężkie. Ludziki, uwaga, od razu mówię, to będzie ciężkie. I pewnie przegramy to. Dobra, do ataku. Jazda! O mój Boże, zostaniemy rozstrzelani. Co wy robicie? O, atakować! Nie, jesteśmy rozstrzelani. Dobra, wiecie co? Wycofujemy się. Nie ma opcji. Nie robimy tego. Porzuć oblężenie. Jebać to. Nie ma opcji. Zostaliśmy zniszczeni na ten moment. Nie. Zrobimy to inaczej. Podlewelujemy swoje jednostki. Mhm. E, może cię uda przekonać, coś tam, coś tam. Odchodzisz? Ej, kuźwa, oddawaj mój ekwipunek. Też ma to. Dobra. Nawet mi nie jest e, smutno po niej. Wróćmy się. Jeszcze raz weźmiemy sobie żołnierzyków. Podlewelujemy. Będziemy polować na tych żółtych, nie? Polować na pojedyncze jednostki. Nie ma sensu teraz podbijać zamku. Po prostu nie ma sensu. Nic z tym nie zrobimy. E, odpocznijmy tylko. A, oni się już leczą. Nie ma problemu. Ej, ogarnijcie, że mi dwóch spieprzyło. Okej. Pa, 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 pa. Dobra, idziemy na te tereny. Oni toczą ze sobą wojnę. Trzeba ich złapać. Gotowi do awansu. Spoko, spoko.
O, ha, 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 ha. Pytanie, gdzie są ci żółci? Trzeba ich osłabić. Ej, oni przyjęli tutaj zamek, pewnie jest mało strzeżony. Może ten podbijemy? Pewnie jest mało jednostek. dziewięćdziesiąt cztery jednostki to jest dużo mniej. I patrzcie, i to nie są jacyś dobrzy ludzie. Wiecie co, podbijamy to. Wieża oblężnicza, rozpocznij budowę. siedemdziesiąt dwie godziny, wow, dobra. Może się uda. O, panie. Panie. Dobra, jebać go. Nie damy się im wrócić. Rozpocznij oblężenie, zbuduj wieżę, rozpocznij budowę. siedemdziesiąt dwie godziny, może nie przyjdą. Mamy całkiem e, dobry widok, no to jak się zbliżają. Dobra, teraz mamy gorszy. Jebać to. I teraz lecimy. Może zginie nam jakieś piętnastu ludzi na start. A, dupa. Nie, nie da rady. Za dużo, za długo by to trwało. Ale to jest ich tylko czterech, dobra. O, panie. Podejmujemy się walki? Nie ma za dobre jednostki. O nie, sto dziesięć. Nie będziemy tak kozaczyć. sto pięćdziesiąt dwa, tym bardziej nie będziemy. O, wspomogę cię, przyjacielu. A może splądrujemy jakąś wioskę? O, tutaj nikogo chyba nie będzie. Z tego co widzę, nawet bandytów. Łowcy głów, okej. Mhm. Tak nie przejdę. Jest ryzyko, że mnie przyłapią. Wolę nie ryzykować. Wow! Okej, będziemy walczyć stąd do końca krwi. Do kropli, ostatniej kropli krwi, sto dwanaście jednostek. To może boleć. A raczej na pewno będzie boleć. Dobra, utrzymać tutaj ten, ten. Strzelać bez rozkazu. Dobra, będą robić wpierdol. Ale tylko częścią. Strzelać bez... Pod którym klawiszem? Mur tarcz. No dobra, nie. F dziesięć. Trzymać tę pozycję. Nie pamiętam klawiszologii. Użyć tarcz. To pod F sześć było. Tego powinienem użyć wtedy, jak robiłem oblężenie. Dobra. Utrzymać tę pozycję. Do przodu dziesięć kroków.
Utrzymać tę pozycję. Nie blokujcie mnie, błagam. Ha, ha, ha. Jeszcze o dziesięć. Jeszcze troszkę. Już koniec prawie nie mamy, zostali prawie wszyscy wybici. Zostali nam Nordowie, to w sumie dobrze. Dobra, w sumie jazda. Do ataku! Wbiję się w centralnie, bo tam są najsilniejsze jednostki. Okej. Dobra. Co się dzieje? Przynajmniej oni nie nabrali rozpędu. O mój Boże! Skupię się na tych na koniach. Ten start nie był jakiś specjalnie dobry dla nas. Mój Boże, giń, błagam. Gram jak szmata. Dobra, walę cię w plecy po prostu. No, dużo łatwiej trafić niż w łeb. Jak nie mogę w ciebie, to w konia. O, pał! Ma celność, upada. Dobra, łeb. Nie w konia! Mój Boże! Gościu, spadaj. Jestem otoczony! Spieprzać! Nie! Przegrałem tą grę. I to przegrałem z Kretesem. Okrążyli mnie, mój Boże! Nie mamy szans tego wygrać beze mnie. O mój Boże. Nie. Chyba że naprawdę ufam swoim jednostkom. O mój Boże. Ta walka była do wygrania, a skończyła się tragicznie. O mój Boże, co się dzieje z moją myszką w ogóle? Jeszcze mi szwankuje. Patrzcie, jak nasi są wybijani. Czemu oni... Czemu ty rzucałeś toporków zamiast podejść i napierdalać? Dobra. O, to nie ma sensu. trzydziestu trzech zabito. O mój Boże. Odejdź. Nawet nie chcę wiedzieć, ilu straciłem. O mój Boże. To był cios. To był fail. Będziemy się odbu- od, dużo odbudowywać. Oj, to było bardzo bolesne. To było bardzo bolesne. Dobra, badanie tarczą, dajemy ci zręczność. Oj, marnic. Nie. Hmm. Super, jeżeli chcesz zginąć, bardzo fajnie. Został zanotowany. Dobra, lecimy tutaj. Trzeba się uzbierać. I no nie, musimy walczyć teraz z bandytami. Stać. Co? Zaatakował nas ktoś?
Wycofujemy się. Nie no. Mój Boże, ja to przegrałem. Mogę się poddać. Co możemy zrobić? Stójcie tutaj. Utrzymać tę pozycję. Ja do nich trochę postrzelam. Może uda się nam w ten sposób wycofać, bo mamy przejebane. Trafimy do niewoli, ludziki. I stracimy wszystkich. Wszystko i wszystkich. Nie patrzyłem się na mapę. Jak mogłem się nie patrzeć na mapę? Ale ze mnie cfel. Postrzelam tutaj. Może nie zostanę ubity. Może kogoś tam uszkodzę. Dobra, wycofać się. Okej. No nie mogę w ten sposób się wycofać, dobra. Poddałem się, no nie ma sensu. I straciłem wszystkich. Ludzie, straciłem wszystko i wszystkich. O mój Boże. Oni odzyskali wszystkich. Został mi Marnit i Jeremus. O mój Boże. Moje dwa najwi- dwie największe chluby. O mój Boże. Marnit i Jeremus, moje ukochane miśki. Chociaż tyle, dobrze, że Jeremus. Och well. Dobra, no. Fajnie. Dobra, lecimy do Nordów. Musimy się nachapać. Wiecie co, ja na ten moment zakończę odcinek. Mamy przejebane w dużym skrócie. No cóż, nazbieram wojska. Pod, powalczę trochę przeciwko bandytom, żeby przynajmniej dobić do i czwórek. No i spróbujemy coś wykminić. Ale na ten moment mamy przejebane. Dziękuję wszystkim za uwagę. To był... To było pierwsze nasze zniszczenie w Mount and Blade'zie. Zapraszam do kolejnego odcinka. Trzymajcie się, papa.